Gratulacje, będzie Pani miała bliźniaki. Jeżeli tu jesteś, to pewnie niedawno usłyszałaś te słowa, że czeka Cię podwójne szczęście. Pewnie czujesz się zdezorientowana, czujesz tę mieszankę podekscytowania i lęku, co będzie dalej. Ale nie bój się, pomogę Ci. Z roku na rok ciąż mnogich jest coraz więcej. Aktualnie co 30. ciąża to ciąża bliźniacza. W latach 80. była to co 50. Szacuje się, że za 10 lat co 20. będzie ciążą bliźniaczą. No dobra, badanie USG potwierdziło, że jesteś w ciąży bliźniaczej. Za kilka miesięcy Twoja rodzina powiększy się o kolejne 2 osoby. To jest dla przyszłych rodziców ogromna i niespodziewana radość. Pewnie zastanawiasz się, czego się spodziewać. Reakcje są różne. Na początku trochę do nas to nie docierało, że jesteśmy w ciąży bliźniaczej. Tak trochę to lekceważyliśmy. Przecież 9 miesięcy to bardzo długi czas, żeby się do tego porodu przygotować. Wyobrażaliśmy sobie, że będziemy super szczęśliwymi rodzicami dwójki dzieci, a potem im bliżej tego porodu, to więcej lęku i przerażenia. Zabawne jest to, że gdy dowiesz się, że jesteś w ciąży mnogiej, na ulicy zaczynasz dostrzegać wózki właśnie bliźniacze, podwójne, a potem widzisz ich coraz więcej i to staje się obsesją. Według badań w pierwszym trymestrze możesz odczuwać większe nudności, a im więcej dzieci, tym większe objawy. U mnie nudności były dość duże. Na początku zapach, jedzenie, wszystko mnie odrzucało, ale szybko odkryłam, że bardzo pomaga mi ciepła herbata z imbirem. Będziesz miała większy brzuch niż w ciąży pojedynczej. U mnie na początku ten brzuszek był ładny, zgrabny, a potem niestety, ale wystrzelił pod koniec ciąży, nagle, niespodziewanie. Więc nie daj się oszukać, że przez Twoją ciążę ten brzuszek będzie ładny i zgrabny. Jednak wiadomo, te dzieci muszą się gdzieś zmieścić. Pamiętaj o tym, aby nawilżać swoje ciało, szczególnie brzuch. Używaj specjalnych balsamów i zamykaj to wszystko specjalnymi olejkami. Dobrze jest, jeżeli będziesz wykonywała peelingi swojego brzucha i złuszczała ten martwy naskórek. Możesz to robić na mokro za pomocą gąbki lub na sucho za pomocą szczotki szczecinowej. Dzięki temu zapobiegniesz rozstępom. Pij jak najwięcej wody. Ja wiem, że to banalna rada, że wszędzie dookoła słyszysz pij tę wodę. Jednak jest to trudniejsze niż się wydaje. Jak masz poranne mdłości, to nawet łyk wody może sprawiać, że będzie po prostu nieprzyjemnie. Dodaj do tego dwójkę dzieci, które są w brzuchu i non-stop kopią cię po pęcherzu.
To nie ułatwia sprawy. Czym bliżej porodu, tym gorzej. W połowie ciąży, gdy wychodziłam na spacer, wiedziałam, w którym miejscu, gdzie, jakie toalety są otwarte, płatne czy nie. Stacje benzynowe, muzea, kina, teatry, uczelnie, urzędy. Wiedziałam nawet, jaki papier toaletowy tam mają. Tak naprawdę to mogłabym zostać przewodnikiem po toaletach publicznych. Pamiętaj, że dzięki regularnemu piciu wody oczyszczasz organizm z toksyn, a także zmniejszasz ryzyko małowodzia. Ciąża bliźniacza to wyzwanie dla organizmu kobiety. Rozwijają się przecież w tobie dwa życia. Potrzebujesz witamin, mikro, makroelementów, ale w diecie wszystko tak naprawdę jest, jeśli ta dieta jest dobrze zbilansowana. Bardzo ważne są kwasy DHA i kwas foliowy. Nie zapominaj o tym, bo to kształtuje układ nerwowy u maluszków. Wbrew powszechnym opiniom nie musisz jeść podwójnie, poczwórnie. Tak naprawdę potrzebujesz 300 kalorii na to rozwijające się w tobie dziecko, czyli łącznie 600. Tak naprawdę jest to 5 ciastek i szklanka soku pomarańczowego. Przyznam, że sok pomarańczowy to u mnie była zachcianka straszna. Karton dziennie schodził. Ruszaj się. Tak, ja wiem, że jesteś z bliźniakami na pokładzie, że ci się nie chce, że możesz czuć się zmęczona, osłabiona, ale tak naprawdę jest ci to potrzebne. Jeżeli byłaś aktywna przed ciążą, zminimalizuj swoje ćwiczenia, a także możesz spróbować na przykład jogi. W klubach fitness możesz znaleźć takie zajęcia dla kobiet w ciąży, ale możesz także znaleźć je w internecie. Po prostu ruszaj się najlepiej jak potrafisz, ale pamiętaj, skonsultuj wszystko z lekarzem, czy w ogóle ci to wolno. Często zwykły spacer wystarczy. Wiem, że może ci się nie chcieć wychodzić gdzieś, ale tak naprawdę tego potrzebujesz. Tego ruchu właśnie. Pomyśl, twoje ciało bardzo szybko się zmienia. Jak zaczniesz leżeć, to tylko pogorszysz sytuację i będziesz miała problemy na przykład z kręgosłupem. Dużo odpoczywaj. Ja wiem, że to totalne przeciwieństwo tego, co powiedziałam wcześniej. Z pojedynczą ciążą tak naprawdę to nie przelewki, a co dopiero z bliźniakami. Ja też dużo się ruszałam, ale też dużo odpoczywałam, na przykład drzemając. My kobiety mamy jakąś dziwną potrzebę ogarniania wszystkiego wokół siebie. Tak naprawdę chcemy się czuć wtedy potrzebne, ale naprawdę dziewczyny, ogarnijcie się. Wiem, że chcecie wszystko wokół siebie zrobić. Tu mop, tu sprzątanie, tam gotowanie. Ja też tak robiłam. Ale naprawdę potrzebujecie dużo odpoczynku, w szczególności kiedy ta ciąża jest już przy końcówce. Wtedy pozwólcie po prostu, żeby wyręczył Was w tym Wasz partner. Pilnujcie się. Musisz dbać o swoje zdrowie. Tak naprawdę nie ma tutaj straszenia.
Jesteś w ciąży mnogiej, która poza ryzykiem wcześniactwa może również przynosić inne problemy, jak podwyższone ciśnienie czy cukrzyca ciążowa, tak jak to było w moim przypadku. Wybierz dobrego lekarza, najlepiej takiego, który specjalizuje się w ciążach bliźniaczych, a też bardzo dobrze, jeżeli będzie pracował w szpitalu, w którym zamierzasz rodzić. Tak naprawdę unikniesz problemów z lekarzami i trafisz na takiego lekarza, który tak naprawdę zna Twoją ciążę. Czym szybciej trafisz do lekarza, to tak naprawdę lepiej. Wtedy łatwiej lekarzowi rozpoznać, czy jest to ciąża jedno-dwukosmówkowa lub jedno-dwuowodniowa. Wtedy właśnie na samym początku ciąży to jest najłatwiej określić. Pamiętaj, że każdy typ ciąży wymaga innej opieki nad tobą. Wraz z lekarzem wybierz również dobrą położną. Najlepiej taką, która ma monitor KTG przystosowany do ciąż bliźniaczych. Wybierz również szpital o wysokim stopniu referencyjności, dzięki czemu unikniesz różnych komplikacji, a także Twoje dzieci uzyskają niezbędną pomoc neonatologiczną. Zaufaj swojemu instynktowi. Jeżeli czujesz, że coś dzieje się nie tak, że Twoje dzieci inaczej się ruszają albo w ogóle się nie ruszają, nie bój się zapytać o to swojego lekarza. Najwyżej wyjdziesz na jakąś panikarę, a przy badaniu wyjdzie, że wszystko jest w porządku. Kobiety, które są w ciążach mnogich, są w puli wysokiego ryzyka, ale nie oznacza to, że dzieje się coś złego. Najwyżej może się skończyć na tym, że będziesz leżała w łóżku, może się to zakończyć przedwczesnym porodem albo cesarskim cięciem. Poczytaj o różnych środkach ostrożności, które musisz podjąć podczas właśnie ciąży bliźniaczej. Nie bój się pytać o takie rzeczy swojego lekarza. Chociaż ryzyko jest nieco wyższe, twój lekarz wszystko będzie monitorował. 90% ciąż bliźniaczych kończy się po 32 tygodniach i dzieci rodzą się zdrowe i bądź po prostu spokojna. Znajdź grupę wsparcia. Chyba największą w Polsce jest ta, macie tutaj wyświetloną, a także podaję Wam link do Facebooka w opisie na dole. Pamiętaj, że istnieje wiele grup również anglojęzycznych, gdzie też możesz uzyskać takie wsparcie. Możesz zapytać o swoje jakieś obawy, możesz rozwiać wiele wątpliwości i kobiety po prostu, albo i mężczyźni, udzielą Ci na to wszystko odpowiedzi. Warto być zapisanym do różnych grup, dzięki czemu będziesz mogła sobie filtrować różne informacje związane tak naprawdę z Twoim podejściem do wychowania dzieci. Jak już powiedziałam, ciąża bliźniacza to nie przelewki. Bądź silna, bądź bezpieczna, bądź zdrowa. W komentarzu podziel się, Jeżeli jesteś w ciąży bliźniaczej, jak ta Twoja ciąża przebiega. Nie zapomnij również o łapce do góry, a także o subskrypcji naszego kanału, aby nie ominęły Cię żadne treści.